Operator wraz z Magdą Gliszczyńską poszukiwali kadru, byli do góry nogami, robili jakieś fikołki, próbowali chyba skakać o tyczce.
Ale udało się naprawdę.
Mam nadzieję, że wam się udało, że jesteście cali, ale najważniejsze, że są z tobą sportowcy i zawodnicy. <laughs>
Tak. Dokładnie tak, bo tutaj rzeczywiście, tak jak powiedzieliście, bardzo dużo się dzieje, bo tutaj jest sala treningowa. Za chwilę wszystko się rozpocznie, te rywalizacje sportowe około godziny 10, ale tutaj zawodnicy właśnie są na rozgrzewce, rozgrzewają się, no i czekają na swój start. Dzisiaj rozpoczynają się Mistrzostwa Polski lekkoatletyczne U20. Zawodniczki młode są razem ze mną. Dziewczyny, powiedzcie, jak się czujecie przed startem. Wiem, że na chwilę przerwałyście rozgrzewkę.
Ja się czuję bardzo dobrze, właśnie pomimo tej wczesnej godziny i tak raczej z ekscytacją podchodzę do tego startu.
Jaka konkurencja?
Skok w dal.
To rozpoczyna w ogóle te mistrzostwa, skok w dal.
Tak, całe mistrzostwa rozpoczyna, tak. Mhm.
Ty jak się czujesz?
Tak, ja również czuję się bardzo dobrze. Czuję ekscytację, lekki stresik, ale myślę, że zaraz mi przejdzie. Również skaczę w dal razem z moją tutaj koleżanką i mam nadzieję, że
Przyjechałyście z Wrocławia, pierwszy raz w Radomiu.
Pierwszy raz w Radomiu, dokładnie tak.
Czyli po raz pierwszy wypróbujecie tutaj te obiekty sportowe.
Tak, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać.
Jak się podoba?
Na razie bardzo przyjemnie. Nie byłyśmy tu nigdy, jeszcze <laughs> nigdy, więc po tym starcie możemy powiedzieć, jak będzie.
No to my oczywiście będziemy wam kibicować. Julia, ty jesteś z Radomia, reprezentujesz to miasto. Jak się czujesz jako też gospodarz miejsca?
Ogólnie dobrze, ale jestem trochę zestresowana. Jeszcze nie wiem, co myśleć o tym starcie. Zobaczymy, jak to będzie, ale ogólnie.
Duże nadzieje pokładane są w tobie.
A no właśnie. <laughs> No właśnie.
Czy to zawsze jest takie dopingujące, czy jednak bardzo mocno stresujące?
Trochę to jest jednak stres. Nie lubię takiej presji na sobie, ale też czasem ta presja jest też dobra, jakby nie patrzeć.
Skok w dal i biegi.
Tak, dokładnie. 100 metrów i skok w dal.
Od kiedy trenujesz? Od którego roku życia?
Oj, nie wiem, od jakiejś czwartej klasy podstawówki? Jakoś tak.
Dziewczyny, mówi się, że te mistrzostwa są bardzo ważne, bo albo decydujecie się na taką drogę, że to wybieracie jako swój zawód. Jak będzie z wami? Jak myślicie?
Powiem tak, ja się staram cieszyć każdym startem. Zobaczymy, co pokaże przyszłość. Zobaczymy, może tak.
Może rzeczywiście to są te nasze perły, te najlepsi zawodnicy lekkoatletyczni. Panie trenerze, zapytam jeszcze pana te ostatnie wskazówki trenerskie przed startem. Co trener mówi swoim zawodnikom?
No, polecam trenerom zawsze mówić, że wszystko bardzo dobrze, bo to buduje zawodnika, daje mu pewność siebie, a jak jest trener pewny, to na zawodnika to przechodzi zawsze i wtedy ten start, że tak powiem, może być zadowalający.
Drodzy Państwo, teraz rozgrzewka, no to dziewczyny, pokażcie nam te ostatnie ćwiczenia, które wykonujecie przed startem. My zaciskamy kciuki, kibicujemy, zapraszamy do Radomia. Nie trzeba oczywiście jechać do Paryża, żeby przeżyć wielkie sportowe emocje. Polecam Radom w ten weekend, sportowy weekend. I nasze zawodniczki. Rozgrzewka trwa o 10:00. Rozpoczynają się mistrzostwa.